No witam, słuchajcie, pamiętacie sytuację z tymi topikami, które wymieniłem, które się po prostu no, upaliły, tam zgrzało się złącze i teraz słuchajcie, nie działało mi kolejny string i patrzcie, co tu się wydarzyło. Upaliła się MC4 normalnie, taka piękna. Kabelki. Aha, bo to jest akurat od panela. Nie wiem, czy to jest od panela, czy to nie jest od panela. Nie, to nie jest od panela. O nie, to szóstka powinna być. A co tu jest? Table. A, jest szóstka tutaj po prawej stronie. W każdym bądź razie zrobiło się takie piękne akuku. Ładny tutaj musiał być błysk. Tego kabla nie przypaliło, ale MC4 nie dała rady. Powiem wam szczerze, że chujowo, brzydko ujmując, ale mówię, słuchajcie, to nie jest ten string, na którym były zgrzane, rozumiecie, te topiki. To jest ten drugi string, bo dzisiaj przyszedłem zobaczyć i patrzę, na drugim stringu nie ma. Myślałem, że to samo się wydarzyło. Mam już zabezpieczenia nowe zamówione, ale to się nie wydarzyło na tym samym topiku, tylko na kolejnym. Muszę przejść wszystkie MC4, zobaczyć, jak to wygląda i wtedy tą wymienić i uruchomić to. Więc no po wymianie dogram wam, jak to wygląda. Już tak pizgało na tym dachu, że dałem nowe MC4. Ja używam tych. Nie wiem, czy dobre, czy nie. Zaraz się burza rozpęta. Mówcie, co na ten temat uważacie. W każdym razie wymieniłem. Napięcie jest, więc to było to, ale no będzie trzeba przejrzeć raczej wszystkie po kolei. Wszystkie po kolei, po kolei MC4. 5 lat, słuchajcie. Co prawda to się zwróciło. No ale mogłoby jeszcze 2 lata.
Pochodzić nieruszane, prawda? Aha, zajrzymy tutaj do tego topika drugiego, słuchajcie. I tu generalnie ten drugi z tego jednego stringu, co był upalony, ten jest cały i ja tu nie widzę, żeby cokolwiek było przegrzane, jak niektórzy sugerowali. Na moje po prostu, no, mój błąd, że nie dokręciłem, nie sprawdziłem po prostu tutaj śrub i tyle. A więc tak, tu zabezpieczenia nowe kupione, takie jak ja mam tam w tych pozostałych instalacjach, te Eatona takie. No i będziemy wymieniać. Natomiast mówię, no tu mnie troszeczkę martwi to, że tak mocno ta MC4, powiem Wam, zostało z tego tyle zwęglone. Także no lipa. I to był tak jakby no najdłuższy, to nie było między panelami, tylko ostatnia, tak jakby ostatni kabel minusowy, ten, który już biegnie do falownika. Czyli tu było największe, można powiedzieć, napięcie. No dobra, nie ma co, słuchajcie, nie ma co tutaj skramczeć, tylko trzeba kupić MC4, ewentualnie podrzućcie czy te, czy jakieś inne, co wy tam radzicie i będzie trzeba to wszystko po jednym stringu. Wiem, który już teraz to jest, więc mogę sobie spokojnie pierw jeden, potem drugi rozpiąć i po kolei wszystkie MC4 wymienić. Tutaj też to zamiar mam wypieprzyć i bezpośrednio na tulejki dać, żeby tego tu nie było. No i tyle. Pozdrawiam. Na łączach słoneczka.